Cześć, witam Was w Denku ze stycznia, tak nazwę ten film, ale mamy dzisiaj już, no prawie minęło 10 dni od kiedy zaczął się luty, więc to będzie styczeń i 10 dni lutego prawie, ale tytuł i tak pozostanie, że styczeń. Pokażę Wam denko, ale najpierw jeszcze ogłoszenia parafialne. A konkretnie chcę Wam powiedzieć o tej odżywce do włosów. Nie pokazałam jej w ulubieńcach roku, bo o niej zapomniałam. I właściwie nie wiem, czy kiedykolwiek lubiłam jakąś odżywkę aż tak bardzo jak tą, więc Wam teraz ją pokazuję, ponieważ jest na promocji za 3,69 w Rossmannie. Z tego, co słyszałam, albo jest wycofywana, albo zmienia się tylko opakowanie. Jedni mówią, że mają pewne info, że jest wycofywana, a inni mówią, że mają też pewne info, że to tylko zmiana opakowania. Także nie wiem, jak jest dokładnie, ale bardzo lubię tą odżywkę. To jest właściwie jakaś maska. Tak, maska nawilżająca, ona ma 150 ml, jak widzicie, ona jest malutka, dlatego ja kupiłam już 6 opakowań, wszystkie jakie znalazłam w różnych Rossmannach. I bardzo lubię tą odżywkę, pięknie wyglądają po niej włosy, są nawilżone, błyszczące, ładnie się rozczesują. No, jest bardzo dobra, ale wiadomo, jak to zawsze wszystko działa, jak coś jest dobre, to trzeba to wycofać. Także jeżeli nigdy nie próbowaliście, to teraz jest dobra cena. A jeżeli już znacie i lubicie, no to warto sobie zrobić zapasy, bo nie wiadomo, co to będzie. Także to już wszystko odnośnie takiego gadania. Jeszcze co tylko mam do powiedzenia. To wiem, że może troszeczkę chamsko wepchnęłam tutaj te <laughs> kwiatuszki, ale robi się tak wiosennie, jak tu stoją, że uznałam, że muszą tu być. Także wiosno przybywaj. A my dzisiaj sobie pogadamy o pustych opakowaniach. Pewnie jakby to zobaczył jakiś facet, to by nie wiedział w ogóle, o co chodzi, ale kto ogląda YouTube'a, ten wie, przynajmniej tego, wiecie, takiego kobiecego, że będę Wam mówiła o tym, co zużyłam i powiem Wam, czy warto, czy nie warto, czy do tego wrócę, czy nie. I może zacznę od pierwszej rzeczy, która mi tu wystaje, <laughs> czyli Nivea. To jest ten mus do pod prysznic. Jak wiecie, waniliowa wersja tego produktu była w moich ulubieńcach roku. No i ja bardzo lubię ten kosmetyk, jest mega przyjemny w używaniu, ta pianka sprawia mi naprawdę wielką przyjemność. Ten zapach tutaj, czyli rabarbar i malina, może nie do końca taki trochę bardziej wakacyjny, taki na lato zapach, ale ja mimo wszystko cały rok uwielbiam wanilię, więc wolę tą wersję waniliową. Nie była zła, konsystencja była ta sama, działanie to samo, ale ten zapach trochę gorszy, także jako sam produkt ok, ale ten zapach bym wybrała inny następnym razem. Kolejna rzecz to krem do stóp i tutaj ważny apel. To jest krem do stóp z Avonu, Footworks i ten jest akurat z mocznikiem i kwasem AHA.
Jak dla mnie, nie próbowałam wszystkich, ale miałam chyba 2 czy 3 różne kremy z Avonu i powiem Wam, że dla mnie krem z Avonu do stóp akurat są takie produkty, które się nakłada na stopy, czekacie 10 minut no i stopy są suche i nic na nich nie ma. Ja ten krem, widzicie, on jest dosyć duży. Tutaj było 150 ml. Przed <laughs> chwilą mówiłam, że 150 ml tej odżywki to mało, ale to dlatego, że ja mam długie włosy i ją dosyć szybko zużywam. W każdym razie kremu takiego do stóp to było dosyć duże opakowanie. I powiem Wam, że już nakładam takie bardzo grube warstwy po to tylko, żeby to zużyć, bo naprawdę było tak, że rano się budziłam i stopy bez różnicy takie były. Nie było gorzej, stopy nie były wysuszone, ale lepiej też nie było, więc to było takie trochę bezsensowne nakładanie. I naprawdę chciałam to jak najszybciej zużyć, więc to jest taka moja opinia na temat kremów, nie tylko tego, raczej większości z Avonu tych do stóp, że one nic nie robią. Tak naprawdę nakładacie je chyba po to, żeby tylko nałożyć, więc ja tego na pewno już nigdy więcej nie kupię. Mimo że są tanie, ale nie warto mimo wszystko. Następnie dwa żele pod prysznic Yves Rocher. To jest zeszłoroczna edycja limitowana, to jest żurawina i migdał. Bardzo ładny zapach, to znaczy wiecie, ładny, ale ten jest na przykład bardzo ładny dla mnie. Ten jest taki bardziej owocowy, ale i tak nie jest dostępny, więc nie wiem w sumie po co Was przekonuję, że ten jest jednak ładniejszy. W każdym razie to był żel z zeszłorocznej edycji limitowanej właśnie na święta, a to jest edycja z tego roku. To jest wanilia, a jak to jest dokładnie? Wanilia i bergamotka. Każdy z nich miał 200 ml. Jak widzicie, ten był taki czerwony tutaj na dnie, a ten taki biały. I zdecydowanie bardziej podobał mi się ten zapach. A co do samego żelu, nie wiem w sumie ile one kosztują, bo ja je dostawałam w takich zestawach, wiecie, tam, że pod prysznic balsam, jakiś krem do rąk, balsam do ust i tak dalej. Więc nie wiem ile kosztują, ale są naprawdę przyjemne i jeżeli nie są jakieś bardzo drogie, to wydaje mi się, że można sobie spróbować, szczególnie, że te kosmetyki Yves Rocher są naturalne. 98% składników pochodzenia naturalnego, także jakość, jak widzicie, jest dobra, składniki są dobre, zachowują się bardzo dobrze, dobrze się sprawdzają. Jeżeli nie są bardzo drogie, bo szczerze mówiąc nie orientuję się za bardzo, to moim zdaniem warto. Tylko wybierzcie sobie taki zapach, jak rzeczywiście będzie Wam odpowiadał. Moim zdaniem ten jest naprawdę bardzo ładny. Można powiedzieć, że zimowy, bo jest bardzo słodki. No może nie bardzo, ale jest słodki. Ale jak dla mnie to nie jest tylko zimowy zapach. Ja uwielbiam słodkie zapachy, także dla mnie na cały rok jest ok. I teraz Wam pokażę, trochę przeskoczyłam, mogłam Wam pokazać krem po kremie. W każdym razie tutaj mam krem do stóp, to jest Lirene 30% mocznika. I to jest co? Stop rogowaceniu, ultra zmiękczający krem maska do stóp. I to jest mój ulubieniec roku, jak już wiecie, i w ogóle według mnie najlepszy krem do stóp, jaki miałam. Świetnie nawilża stopy, rano stopy są takie bardzo miękkie, czuć cały czas to nawilżenie.
Ale z tego co wiem, bo polecałam go mojej przyjaciółce, nie jest zbyt praktyczny, bo zostawia taki film, nawet rano, jeżeli trzymacie to przez całą noc na stopach i rano wstajecie, cały czas zostaje na nich taki film, takie są, wiecie, trochę jakby śliskie. I ona na przykład musiała myć stopy przed wyjściem z domu, no bo na przykład jak zakładała szpilki, to jej się stopa ślizgała w bucie, więc pod tym względem trzeba uważać, ale ogólnie patrząc na samo działanie kosmetyku, bardzo dobrze nawilża stopy. Ja robię tak, że nakładam grubą warstwę, na to skarpetę i idę spać. I tyle. Moim zdaniem świetny i nie jest jakiś bardzo drogi, kosztuje jakieś 13 zł, coś takiego. Bardzo go lubię i polecam. Kolejna rzecz, to co jest już mocno zmasakrowanego. Tutaj widzicie, jakie dziury się porobiły. To jest gąbeczka Blend It. I miałam ją, nie wiem ile, z pół roku? Może coś takiego? Na pewno. No nie, myślę, że pół roku miałam ją. No i tutaj jest już dziura w ogóle wydrapana, cały w ogóle jest też taki zmechacony już, no nie, <laughs> wygląda dramatycznie. I oczywiście czasem już zaczął mi też zostawiać takie, wiecie, paproszki przy nakładaniu podkładu na twarzy, więc uznałam, że już czas go odstawić. Ja bardzo lubię te gąbki, moim zdaniem one kosztują 30 zł, są bardzo, bardzo miękkie i mega przyjemnie się nimi nakłada podkład, także uważam, że warto je kupić. Jeżeli nigdy nie mieliście, to polecam spróbować. Kolejna rzecz to opakowanie nie wygląda zbyt ciekawie, ale to była półkula cynamonowa z firmy Ministerstwo Dobrego Mydła. Ja to dostałam na święta od mojego chłopaka i ja mam słabość do cynamonu, do wanilii, takich kokosów, o, te wszystkie zapachy to jest coś idealnego dla mnie, ale ta kula to był ogień, naprawdę. Powiem Wam, że tak jakbyście wsypali sobie cynamon po prostu do wanny, bo to też są naturalne produkty z tej firmy akurat, oni mają też różne ciekawe inne rzeczy, ale akurat wszystko jest zrobione z naturalnych produktów, składników i to było świetne, naprawdę. To tak pięknie pachniało, dla mnie to była tak ogromna przyjemność. Spróbuję sobie zrobić sama kulę, też nie wanilią, tylko cynamonową, bo Ewa z kanału Red Lipstick Monster pokazywała kiedyś przepis, jak zrobić kulę właśnie do kąpieli i na pewno sobie spróbuję zrobić właśnie cynamonową, ale ogólnie to jest świetne. I jeszcze Wam szybko powiem tylko, że z tej firmy Ministerstwo Dobrego Mydła dostałam też od mojego chłopaka właśnie balsam do ciała, ale w sztyfcie. I to jest w ogóle moim zdaniem wynalazek wow! Dlaczego nikt na to wcześniej nie wpadł? Przecież to jest takie wygodne, nie musicie gdzieś tam grzebać w jakimś pojemniku, ani nie musicie sobie czegoś wygniatać na dłoń, tylko macie od razu sztyft. To wygląda jak taki antyperspirant gruby, jest mniej więcej taki. I normalnie się smarujecie. On też jest z naturalnych składników, także wszystko jest naturalne, nawilżone. Skóra już jest nawilżona, nie musicie się niczym martwić, żadnym smarowaniem przez 20 minut. No po prostu genialny produkt. Tak Wam tylko wspominam, bo nie zużyłam tego oczywiście jeszcze, ale no uważam, że to jest naprawdę świetna rzecz. Także Zajrzyjcie sobie do nich na stronę. Kolejna rzecz to mój ulubiony krem pod oczy. Kupiłam już następne opakowania i uwielbiam ten krem. Naprawdę, nigdy chyba nie miałam, nie no na pewno, nigdy nie miałam lepszego kremu pod oczy. To jest Nacomi arganowy krem pod oczy, nie wiem, czy już to mówiłam. <laughs> W każdym razie jest naprawdę świetny i pięknie nawilża skórę. Jest taka spulchniona rano, nie ma żadnych zmarszczek. Dopiero później się pojawiają, jak zacznę się chichrać. W każdym razie jest super, kosztuje jakieś 30 zł, może niecałe, 20 kilka, ale jest naprawdę bardzo dobry. I ostatnio właśnie udało mi się kupić zapas na promocji w Hebe. Kolejna rzecz, właściwie kilka, które chcę Wam pokazać, ale nie chcę się nad tym rozgadywać, bo sama miałam problem ze znalezieniem miejsca, w którym można je kupić. I już Wam pokazuję. Dostałam właśnie na chyba Mikołaja. Na Mikołaja od mojego chłopaka kalendarz adwentowy z takimi ampułkami do twarzy. Z firmy, nie wiem jak się ją czyta poprawnie, więc przeczytam Janssen Cosmetics. I to są takie ampułki. Tak wyglądają. Takie ampułki, w których są różnego rodzaju sera, są z hialuronem, jakieś tam poprawiające kontur twarzy i tak dalej. Różne, ale uważam, że są naprawdę fajne i powiem Wam, że tak się jakoś zawsze myślałam, że kalendarz adwentowy to lepiej sobie kupić jakiś tam z kolorówką, z kosmetykami takimi, ale coś takiego jest fajne, no bo ja raczej jak na razie nie czuję wielkiej potrzeby posiadania serum, kremu takiego, czegoś tam, 5 kremów, jeszcze i po kolei jakiejś takiej mega bogatej pielęgnacji. Ale jak już tu miałam, to lubię tego używać na przykład przed kremem na wieczór. I uważam, że twarz wygląda bardzo ładnie i taki zestaw, połączenie właśnie takiego serum i z tej ampułki i kremu daje naprawdę bardzo dobry efekt. Nie mogłem znaleźć w ogóle strony, która to sprzedaje. Znalazłam jakąś jedną hurtownię, ale coś tam nie ogarniam tego tematu, więc nie wiem, na pewno, nie, wydaje mi się, że tego nie kupię ponownie, bo ciężko mi to w ogóle znaleźć i jakoś, nie wiem, na razie uważam, że nie jest mi to bardzo potrzebne, ale skoro już mam, to używa się tego przyjemniej. Jak widzicie, już kilka zużyłam, także spoko to jest. Następnie, o, ostatnia rzecz już z pielęgnacji i zostanie nam sama kolorówka. Mój ulubiony balsam do ust, czyli Carmex waniliowy. On ma filtr przeciwsłoneczny 15. Bardzo go lubię, bardzo dobrze moim zdaniem nawilża i jest wygodny, pięknie pachnie, wygodny w używaniu, wiecie, bo nie trzeba, o, rozmazałam sobie szminkę.
Wygodny, no bo jest w sztyfcie, nie trzeba gdzieś tam paluchami grzebać. Bardzo ładnie pachnie i bardzo dobrze nawilża moje usta. I teraz kolorówka szybko. Do brwi dwa produkty. Aha, no i później dwa produkty do ust. Po pierwsze te brwi zacznę. Moja ulubiona kredka do brwi, czyli Avon. Jak to się nazywa? Halo. Avon True Color. Dobra, w kolorze Light Brown. I tyle. Już Wam też pokazywałam ją w ulubieńcach roku. To jest bardzo dobra kredka moim zdaniem do mojego koloru brwi, włosów, pasuje bardzo dobrze i nadaje się do wypełnienia brwi tak delikatnie, bardzo jak chcecie wyglądać naturalnie i też do takiego mocniejszego wyrysowania spokojnie. Jest też dosyć cienka, może nie jakoś ekstremalnie, ale nie jest bardzo gruba i jest też tania, więc moim zdaniem bardzo dobry produkt. A druga rzecz do brwi to żel. To się nazywa, tu się już wszystko zdarło, Eyebrow Fixer z Wibo. I on jest przezroczysty. Chyba pierwszy raz mi się udało zużyć ten żel tak do końca. Jakoś nie pamiętam, żebym zużywała tak, albo bardzo wolno go zużywałam, więc już zapomniałam. Nie pamiętam w sumie. W każdym razie bardzo lubię ten żel do brwi. Jest taki, że czuć naprawdę, że te brwi się trzymają w miejscu, nigdy mi nie opadają w ciągu dnia. I jak się dotyka, to czuć, że są takie jakby... Jak na włosy kiedyś faceci nosili tak dużo żelu i były takie posklejane, to czuć takie właśnie, że te włosy są takie sztywne na tych brwiach. Także moim zdaniem bardzo dobry produkt i bardzo go lubię. Też jest tani, więc super. I dwie ostatnie rzeczy to produkty do ust. Moja ukochana konturówka do ust. Naprawdę, jakbym miała wyrzucić wszystkie i zostawić tylko jedną, to byłaby to właśnie ta, czyli Lip Matic Pierre Rene w kolorze 07. Piękny nude. To jest taki nude trochę połączony z różem, ale taki tak delikatnie, wiecie. No, moim zdaniem bardzo ładny kolor, bardzo często mam go na ustach i no uwielbiam, naprawdę, bardzo dobra konturówka. Ona w ogóle jest taka kremowa, że przy nakładaniu się łatwo ślizga po ustach, a później zastyga i trzyma się bardzo dobrze, także polecam Wam serdecznie. Mam też ją w kilku kolorach, ale ten jest zdecydowanie moim ulubionym. I pomadka do ust z Wibo Million Dollar Lips i to jest to, co mam teraz na ustach. To jest pomadka w kolorze numer 2. Bardzo ją lubię i zauważyłam, że jak tylko mam ją na ustach, tutaj gdzieś w jakimś filmie, to zawsze się pytacie, co to jest i mnie to cieszy, bo to akurat jest bardzo ładny kolor, więc no mi się bardzo podoba taki Jedyne co mam, ogólnie ona się dobrze trzyma, bardzo ją lubię, jest tania, ale jedyny zarzut jaki mam do niej, mam już drugie opakowanie mimo wszystko, ale jedyny zarzut jaki mam, to jak się nałoży tej szminki dwie warstwy, albo w którymś miejscu za dużo nałożycie, to ona się tak kruszy, odchodzi takim, tak się kruszy po prostu, nie zjada się tak równo, tylko właśnie takie płaty odchodzą, ale to tylko jak się nałoży jej właśnie za dużo. Tak poza tym wygląda moim zdaniem bardzo ładnie i jest w dobrej cenie, więc bardzo ją też polecam. I to już wszystkie kosmetyki, jakie zużyłam przez ostatnich 40 dni. <laughs> Nie no, żartuję sobie, po prostu przez styczeń i te kilka dni lutego. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie kciuka do góry, jeżeli film Wam się spodobał i dajcie znać, czy mieliście któreś z tych kosmetyków, które ja zużyłam. Może macie jakieś inne zdanie na ich temat. Większość chyba była ulubieńcami, prawda? Z tego co widzę, to tylko jedna rzecz jest taka przeciętna. Także udane denko. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie, także do zobaczenia. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Pa, pa!